Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard. Dzisiaj statment na temat tej operacji, bo też są podzielne komentarze. I troszkę o Kopenhadze. Nie wiem, czy widzieliście. Znaczy nie wiem, czy widzieliście. Copenhaga dalej jest w grze. Czyli tak, mamy już ile? Długo, długo czasu, odkąd mamy promocję Kopenhagi. I Copenhaga nadal znajduje się w grze. No to ciekawe, bo jeżeli nie wydadzą dodatkowego jeszcze update'u na dniach, dołączając do tego, co teraz dostaliśmy, to tam by mogli w teorii usunąć Kopenhagę. A jeżeli nie, no to ja nie wiem, ile to jeszcze będzie w grze, ale no jest w kurwę długo już Copenhaga, powiem tak. I promocja na nią, więc no, czy to jest dobre? Oczywiście, że nie. I no popatrzcie sami, no. Tu cena spadła 3 maja jakoś, prawda? 4, więc cały maj. Teraz już nam dochodzi cały czerwiec. Promocja 2 miesiące. No, lekka przeginka. Na szybkim wstępie jeszcze wiadomo, SkinsMonkey, strona do wymiany swoich skinów. Link do strony w opisie, darmowe $5 wraz z kodem ELZARD przy wymianie. Do tego strona nie wlicza cen naklejek, przedstawimy mnóstwo przepięknych tutaj craftów. Trochę tego tutaj znajdziemy i do gry, i można też sprzedać drożej, jeżeli coś znajdziecie fajnego i widzicie jakieś to śmieszne. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostaniecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu $100 darmowe $35, przy doładowaniu $1000 darmowe $350. Linkacz będzie tutaj w opisie. Dobra, możemy przejść do filmu. Więc tak, dlaczego też statment a propos tutaj chciałem zrobić update'u, bo widziałem nawet podzielność wśród niektórych osób. Nie wiem, czy to są osoby, które są początkujące, czy nie, ale jednak według mnie jest to strasznie chujowy update i widziałem, że niektórzy też bronią. Znaczy, powiem tak, nie możemy też się cieszyć, że cokolwiek dodadzą, bo to jest takie już, jakby ktoś nam napluł na nas, a my powiemy tak, nie no, chociaż dodali, nie? Ja bym tak nie patrzył, bo to mi się strasznie kojarzy z szczerze powtórzeniem historii z całego Team Fortressa 2. Team Fortress 2 bardzo podobnie kończył. Jeszcze kiedyś częściej były te aktualizacje, jak potem cokolwiek dochodziło, to ludzie się po prostu cieszyli, że dobra, coś chociaż dodają do tej gierki. I podobnie to wyglądało aż do momentu, kiedy aktualizacji przestanie po prostu być wcale i mają wywalone na gierkę, a gierka i tak jeszcze jakoś żyje długim życiem, bo ma dobre community i tak dalej. Czy CS by tak skończył? Raczej nie podzielam tego zdania, że może tak skończyć, ale kojarzy mi się z tym, jak aktualizacje są dodawane i rzeczy zmieniane typu skrzynki, jak coraz rzadziej, coraz mniej jest, jak wszystko inne. Dodatkowo przypomnijmy sobie, że to są jednak mapy tutaj ze społeczności, które oni dodali i te mapki to jednak, no nie oszukujmy się, ale te mapki tutaj... Aha, czemu tego nie ma?
Aha, bo tu jeszcze jest jakaś mała zmiana, ale dobra. Tutaj. Te małe zmiany sobie, dobra, nieważne. Te mapki są ze społeczności, jeszcze były pobagowane, no MVP. Czy to jest duża zmiana? No nie, no jakbyśmy wrócili do CSA. Po części też zgadzam się z jednym komentarzem, bo ktoś napisał, że żeby to nie było tak jak w Fortnite, że no tak, oczywiście, żeby tak nie było, no bo tam w Fortnite to się mapa zmienia co sezon praktycznie, wszystko się zmienia, trzeba się uczyć gry od początku. No oczywiście, że to nie chodzi o to, żeby w CS-ie były jakieś, nie wiem, nowe bronie cały czas, jakieś kurwa powalone mapy i tak dalej. Chodzi po prostu o zaciekawienie graczy, tak? Operacja to są misje. Jeżeli ktoś nie chce operacji, to i nie kupuje i gra musi tak samo. A jeżeli ktoś chce operację, no to przecież duża część community idzie i gra te operacje, robi te misje, bo niektóre misje nawet są ciekawe do robienia. Plus operacja to jest na przykład odświeżenie marketu. To jest bardzo dużo fajnego kontentu. No bardzo dużo ludzi się tym też interesuje i to po prostu zachęca też do grania w tą grę i jest coś nowego. Czy to skiny? Jest dużo hejterów skinów, ale też z drugiej strony nowe skiny też przyciągają. I że przyciągają nowych graczy, to dodatkowo wiecie, no to jest duża część ludzi, która lubi skiny. No i sam content, no tutaj content też wiadomo dla giereczki potrzebny jest, bo jeżeli będziemy tak stali w miejscu z gierką, no to też jest lipa. No do tego jest wielka liczba cheaterów i nie tylko, i przydałoby się coraz aktualizacja antycheata i wszystkich innych tutaj rzeczy pobocznych, których również nie dostajemy. No a dodatkowym żartem w tej aktualizacji według mnie było nieusunięcie właśnie takowej Kopenhagi, która, jak widzicie, już same 2 miesiące jest na promocji. No ja tutaj mówiłem, jeżeli będzie tak długo to trwało, no to też inwestowanie w Kopenhagę stanie się no nie najmądrzejszym pomysłem, jeżeli to będzie aż tak długo, a jest to póki co bardzo długo. Znaczy, powiem tak, no ja tu lecę klasycznie, nie? Troszkę pokupować i lecieć po prostu long term w magazyn i to nic więcej nie robić z tym. To jest moja strategia i ja tak po prostu robię zawsze, nawet jak inwestycja wygląda na tragiczną w kapsułach, to zawsze coś tam chociaż tych kapsuł pokupować i wrzucić do magazynu. Kiedyś odda, to odda, to się to sprzeda. Nie odda szybko, to będzie się czekać. No to dla osób też z dużym budżetem, co prawda, ale no. Wydaje mi się, że ta strategia i tak jest przyszłościowo spoczko, bo zawsze coś się może wydarzyć, a na rynku wiecie, jak jest. Więc no a propos update'u, no miejmy nadzieję, że coś jeszcze będzie na dniach. To było tyle. Zapraszam do subskrybowania kanału. Trzymajcie się. Cześć, cześć.